Witam wszystkim w kolejnym poradniku. W tym poradniku pokażę, jak zrobić jakąś broń do naszej gry. Od razu mówię na początku, że wszystkie te materiały, których ja używam teraz tutaj, będą dostępne do pobrania w opisie do filmu. A więc zacznijmy od stworzenia prostej sceny. Dodajmy First Person Controllera. A, i światło. Dobrze. Zróbmy teraz nowy obiekt, pusty obiekt. Create empty. Przenieśmy go trochę tutaj. Nazwijmy go zmiana broni. Ok. I przerzućmy go do main camera. Ok. Do main camera przerzućmy, tak? Zróbmy teraz kolejny nowy obiekt, który nazwiemy karabin maszynowy. Przerzućmy go do zmiany broni. Ustawmy też gdzieś tu. Dobrze. Teraz nadajmy skrypt do zmiany broni. Przerzućmy po prostu zmiana broni do zmiany broni. I skrypt karabin maszynowy do karabinu maszynowego. Dobrze, teraz przerzućmy na naszą scenę model karabinu maszynowego. Machine gun. To jest taki sześcian niebieski i tam jest jakiś jakby karteczka. Przerzućmy go na nasz model, raczej na naszą scenę. Jak widzimy, nic tu nie ma, dlatego że musimy go zeskalować. Wszędzie wpiszmy 100. Ok, już się pojawił karabin. Ustawmy go tak, żeby kamera go widziała. Może trochę wyżej. O, coś takiego. I skasujmy main camera, który nie jest przy First Person Controller, tylko co tutaj z tyłu zalega taka. Skasujmy ją, ona nie będzie nam potrzebna. Tylko będzie przeszkadzała. No dobrze. Przeciągnijmy teraz machine gun do karabinu maszynowego. Dobrze. Teraz kliknijmy na karabin maszynowy i przeciągnijmy muzzle flash do muzzle flash tutaj. Kliknijmy play.
Ok, jak widzimy, jest już efekt ognia, ale nie ma dźwięku i nie widać, czy gdzieś trafiliśmy. Dodajmy może jakieś iskry najpierw. Wpiszmy Sparks. Dodajmy na naszą scenę. Dobrze, niech tu będą. I przenieśmy je do karabinu maszynowego. Nie wiem, chyba nie będzie działać, to? O, a jednak działa. Trochę za duży rozbrysk, może go zmniejszmy trochę. Max emission zmniejszmy do na przykład 18, 17, jak to woli. Dobrze, kliknijmy play. Ale jest kiepsko. Dobrze, teraz dodajemy dźwięki. To nie będzie trudne. Kliknijmy na karabin maszynowy. Game Object, Component, Audio, Audio Source. Przerzućmy clip audio M14 Fire i kliknijmy play. Oj, kiepski ten dźwięk. Zmniejszmy szybkość strzelania naszego karabinu. Karabin maszynowy i tu mamy fire rate. Zmniejszmy trochę do 0,4 na przykład. Też jest. Nie mam, bym musiał poszukać tego dźwięku od tego karabinu, ponieważ ten dźwięk i tak się nie nadaje. Nie nadaje się w ogóle ten dźwięk. Chyba że damy tu inny dźwięk. Kopia AK-47. Ten trochę już trochę lepiej się nadaje. Oj, spadłem.
Dobrze, to tyle w dzisiejszym poradniku. W następnym poradniku pokażę, jak dodać potwora, może jakiegoś przeciwnika i jak nadać mu to, żeby no po prostu pasek życia, żeby on ginął. I przy okazji pokażę, jak dodać wyrzutnię rakiet, ponieważ przeciwnik będzie ją posiadał i w sumie też możemy ją posiadać. Dobrze, to by było na tyle. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Cześć.